Witajcie! Jak zobaczyliście na miniaturce, przychodzę do Was dzisiaj z opowieściami o dwóch nowych zapachach. O dwóch zapachach, które wypatrzyłam w mojej miejskiej drogerii. Dzięki dziewczynom mogłam je wziąć, przetestować i teraz Wam o nich opowiedzieć. To są te cudeńka. Powiem Wam, że jestem bardzo podekscytowana, ponieważ z tymi to jest mój debiut. Natomiast jeżeli chodzi o markę Hugo Boss, dosyć często ona ostatnio się u mnie pojawia w testach. Marc Jacobs, oj, chyba dawno go nie było. Chyba w ogóle go nie było. W każdym razie zacznę od nich, gdyż jak się możecie domyślać, <laughs> mi osobiście przypadły one do gustu bardzo, ale to bardzo, bardzo mocno. I jest to piękna woda toaletowa z kolejnej edycji limitowanej. Powiem Wam tak, nie wiem jak do tego doszło, ale ja Daisy od Marca Jacobsa wcześniej nie znałam. Było już kilka serii, <laughs> wszyscy wiecie, zresztą bardzo znana jest to marka z tego, że tam flanker goni flanker, ale coś takiego w nich jest, coś takiego jest w tym flakoniku, że postanowiłam w końcu po nie sięgnąć i sprawdzić. I powiem Wam, że nie żałuję. Skupię się na chwilę na tym flakonie, <laughs> ponieważ, tak jak Wam mówię, pierwszy raz je mam i niesamowicie mi się podoba. Podoba mi się kształt buteleczki, podoba mi się to, że tutaj są takie wgłębienia, podoba mi się kolor i uwaga, podoba mi się również ta zatyczka. Najpierw nie wiedziałam, jak się w ogóle za to zabrać, żeby tutaj, słuchajcie, niczego nie urwać, ale sprawa jest bardzo, bardzo prosta, jak widzicie. To jest takie elastyczne. Ja myślałam, że to jest sztywne. <laughs> Możecie się ze mnie śmiać, ale ja naprawdę pierwszy raz w życiu miałam ten flakonik w ręku. Także ekscytacja niesamowita, wszystko mi się podoba i przede wszystkim podoba mi się to, co jest w środku. Woda toaletowa, która powstała w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, miała swoją premierę. Jej skład jest dosyć prosty, ponieważ macie tutaj mak, nuty kwiatowe, dąb i ambroksan. I na mnie najbardziej, najlepiej wybrzmiewają takie akordy kwiatowe, pudrowe, potem delikatnie drzewne. Słuchajcie. Maczek. Maczek od czasu do czasu pojawia się w perfumach, również w tych, o których ja Wam opowiadam. I ten tu podoba mi się bardzo, bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo. Kiedy je nałożyłam pierwszy raz na rękę, miałam wrażenie, że spaceruję po takiej łące Wśród tych maków, wśród polnych kwiatów, ale nie zrywam ich, bo nie czuć tutaj zieloności takich, wiecie, gniecionych łodyżek. Nie, tutaj czujecie sam aromat kwiatów. Jest on na tyle piękny, intensywny, że mnie zachwycił. To jest woda toaletowa. Ja mam raczej, z niektórymi wyjątkami, raczej taki stosunek do wód toaletowych, wiecie, nie za bardzo nam po drodze, z uwagi na to, że ja lubię pachnieć, lubię mieć taką bańkę zapachową, a z nimi to mam. I dzisiaj też wybraliśmy się na rodzinny spacer, zamontowali aplikację Pokémon Go, a co trochę posponsoruję. <laughs> I jak wyszliśmy, <laughs> słuchajcie, trzy godziny, chodziliśmy po tych polach, łąkach, również po mieście i ten zapach mi towarzyszył, cały czas mi towarzyszył i wiem, że były one ode mnie wyczuwane, więc zdały egzamin bardzo, bardzo dobrze. Zresztą ja je testuję od kilku dni. Mam na nie ogromną fazę, bardzo mi się podobają. <laughs> Nie wiem, czy faktycznie chodzi tylko o ten sam zapach, czy w ogóle, wiesz, wie, wiesz, wiesz, wiecie o tą, właśnie, o tą aplikację, o ten atomizerek. Boże, one są takie słodkie, takie piękne. Taki prawdziwy mak, no prawdziwy mak. Z taką znaczącą nutką piżma, muszę przyznać. Ale są śliczne. I brak mi słów. Tak sobie pomyślałam, że to mógłby być piękny prezent dla młodej panny, ale ona jest jeszcze za malutka na takie rarytasy, <laughs> więc może trafią do mamusi, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie to jest, słuchajcie, edycja limitowana. Nie wiem, czy w tej całej swojej dzisiejszej ekscytacji Wam to powiedziałam, czy też nie, bo <laughs> jak widzicie po mnie, naprawdę one mi się podobają. Naprawdę. Mm, zrobiły na mnie duże, duże wrażenie. Nie jest to jakiś zapach, słuchajcie, super rozwojowy. Nie jest to nic odkrywczego, ale mają coś takiego w sobie, że ja chcę nimi pachnieć, że ja chcę na, je na siebie nakładać. No po prostu są śliczne. Oczywiście musiałam sobie spojrzeć, do jakiego innego zapachu są one porównywane. I pojawiło się dosyć dużo głosów, że są podobne do y, oryginału, czyli pierwszej Daisy. Ja jej nie wąchałam. <laughs> Nie wąchałam innych. Ale to mi się podoba. To mi się podoba. Nie musi być tutaj żadnych innych, dla mnie osobiście, żadnych innych porównań. Nie musi być do niczego podobne, bo jest piękny samo w sobie.
Już powinnam się przestać zachwycać, prawda? I przy okazji plątać, język, język mi się plącze, słuchajcie, z emocji, bo ja się nie mogłam doczekać tego, aż Wam o nich opowiem. No nie mogłam. <laughs> Podobają mi się. Cóż na to mogę poradzić? Podobają mi się, bardzo mi się podobają. Ile one trwają? Słuchajcie, taka bańka zapachowa, taki moment, że ja je czuję od siebie trzy cztery godziny, takie bez żadnego problemu. Potem one oczywiście, oczywiście robią się, się cichsze, robią się blisko skórne, ale ja po dwunastu godzinach dalej czuję ich ślad na skórze. Więc uważam, że to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Zwłaszcza kiedy nakładam je tutaj na okolicy szyi i włosów, wtedy bez żadnego problemu naprawdę wyczuwam je. Więc dobrze, prawda? Dobrze. Posłyszałam, że z nimi, znaczy nie z nimi, tylko jeżeli chodzi ogólnie o, o Daisy, to tam z trwałością i projekcją bywa różnie. Na mnie one się chcą trzymać, więc skoro one lgną do mnie, a ja do nich, więc musimy polgnąć do siebie chyba trochę bliżej. Zobaczymy, okaże się, okaże się. Wiem, że z tej serii wyszły dwa inne też zapachy, chyba tak zawsze jest. Ja tam się nie, nie chciałam za bardzo zagłębiać, zwyczajowo nie mam czasu na takie rzeczy. W każdym razie wiem, że wyszły też dwa inne flakoniki. Na pewno woda perfumowana i na tym moja wiedza się niestety kończy. Wybaczcie. Ale mi się podobają te, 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 te i te. Mogę Wam polecić. Dobrze. To była ona. Teraz on. Śliczny kolor butelki. Piękny, niebieski. Zobaczcie. Z czym Wam się kojarzy? No z czym? Z wodą, z oceanem. I taką też ma nazwę. Ja tutaj ją sobie przeczytam. Jest to Boss Bottle Pacyfic od Hugo Bossa. I też, kiedy je sobie psiknęłam w perfumerii, bo przecież kota w worku nie biorę, prawda? To myślę sobie, wow, podobacie mi się. Atomizerek. Całkiem nieźle, prawda? Jest to zapach z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, też woda toaletowa, która posiada w sobie kokos, sól, drzewo kaszmirowe, cyprys, paczulę, cytrynę, drzewo sandałowe. Czyżbym czytała dwa razy to samo? No. Akordy. Na mnie Tego tutaj nie ma. I na Fragrantice tego też nie wyczytałam, ale jest ta nuta akwatyczna, ale taka słodkawa, płynąca od kokosa. Choć nie jest to kokos podany bardzo dosłownie. Wyczuwam też taką delikatną nutkę soli i cyprys. Dla mnie jest to kompozycja taka bardzo świeża, bardzo akwatyczna, wodna inaczej, z takim drzewnym akcentem, bardzo, bardzo przyjemnym akcentem. Drzewo sandałowe zmiękcza, ale tutaj to drzewo sandałowe nie zrobiło na mnie jakiegoś spektakularnego wrażenia w przeciwieństwie do J Fancy, Fancy Face, tam mówiłam, że bardzo je lubię. Tutaj natomiast bardzo mi się podoba ten cyprys, ponieważ jest wyraźny i w połączeniu z tą cytrynką i tym kokosem daje takiej świeżości, chciałam powiedzieć głębi, ale to bym pojechała trochę za daleko, bo to jest taka świeżość, wiecie, letnia. Tak jak patrzycie na tą butelkę, to macie pewne wrażenia, pewne skojarzenia, prawda? Gdzieś tam, nie wiem, plaża, wiatr we włosach. Dobrze myślicie, właśnie takie klimaty, to jest zapach na taką właśnie pogodę, na takie wyjścia. Bardzo, bym powiedziała, radosny, niezobowiązujący, taki przyjemny. Tutaj nie ma nic, co mogłoby Wam, słuchajcie, przeszkadzać. Totalnie, absolutnie nic. Jedynie dopiero na samym końcu pojawia się na mojej skórze, bo to przecież są testy na mojej skórze i na, na Was one mogą brzmieć troszeczkę inaczej, inne nuty mogą się wybijać. W każdym razie u mnie właśnie to drzewo sandałowe tak wprowadza taką dziwną nutę. Ja jej nie potrafię rozszyfrować, ale to nie jest nic takiego wielkiego, nic takiego, nawet się zastanawiałam, czy Wam o tym powiedzieć, czy też nie, bo to nie było nic takiego znaczącego. No w każdym razie ja to wyczułam i tak mnie troszeczkę tak zdystansowały, bo na początku te kilka pierwszych godzin noszenia e, też one mi się podobają, później końcóweczka. Wiecie, ogólnie mam e, problemy z końcówką, gdzie e, wybrzmiewa drzewo i piżmo, bo one u mnie się tak układają nie, niezbyt fajnie. Tutaj w każdym razie, jeżeli chodzi, bo przecież ja Wam nie powiedziałam nazwy. <laughs> Daisy, tak, Marc Jacobs, Jacobs Paradise. A może powiedziałam, bo nie wiem.
Uśmiechnijcie się teraz. Uśmiechnijcie się. W każdym razie w tych tu piżmo jest do przełknięcia bardzo, bardzo, bardzo... No, mówię, także naprawdę mi się podoba. Tu, mm, mówię, jest taka nutka, taki delikatny akordzik, gdzie mnie tam troszeczkę, ale to nie jest nic strasznego. Ten cyprys yy, z tą cytryną, no piękne. I ta sól, mówię, ta nutka taka akwatyczna. Jej tam nie ma. Ja wiem, że nie zawsze producenci podają pełne składy, że tak powiem. Tak. Wiemy, wiemy. Ale woda toaletowa całkiem, całkiem ciekawa. Oczywiście z tych dwóch, gdybym miała kupować ja, <laughs> to wiadomo, że wybrałabym Daisy, bo zrobiły na mnie naprawdę bardzo, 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 bardzo przyjemne, miłe wrażenie. Świetnie mi się je nosiło i będzie mi smutno je oddawać, <laughs> ale cóż, każdy ma prawo przetestować i przecież podjąć decyzję. Być może wśród Was są też takie osoby, które nabrały na nie ochoty, albo przynajmniej mają ochotę iść i sprawdzić, co to takiego ciekawego jest. Aż słuchajcie, aż muszę zrobić tak. Wariatka. Śmiać mi się chce z samej siebie. Znowu. Tak od czasu do czasu mam takie, takie akcyjki. Nie oddam. Żartuję, żartuję. Oddam, oddam. Zawsze oddaję. W każdym razie ja bardzo serdecznie dziękuję dziewczyny. Jak widzicie, zrobiłyście mi dużą, dużą, dużą radość. Mam też od Was dwa kolejne flakoniki, ale o nich, o nich to będzie osobny odcinek, bo tam, tam już nie było tak łatwo. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w ten piękny dzionek. Mam nadzieję, że e, macie tak, także i Wy taki wspaniały humor, jak ja mam teraz w tej chwili, że się utrzyma przez cały czas. Jeżeli znacie te zapachy, oczywiście napiszcie mi w komentarzu, aby inni mogli się również wypowiedzieć, bo to, słuchajcie, zawsze jest lepiej, kiedy się pojawia kilka opinii, wtedy można wyciągnąć jakieś wnioski, prawda? Pozdrawiam i do następnego razu. Pa! Hej!